Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na kolejnej wymianie dusz. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu QR. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. Słuchajcie, oni chyba dzisiaj powariowali, bo przez ostatnie wymiany dawali taki szlam, taką, wiecie co, badziewie, tam nie było kompletnie co wybierać w tych postaciach. Może jedna, może dwa, na upartego, ale czasami ja nawet nic nie wymieniałem, bo była padaka. Natomiast to, co zrobili tutaj na tej wymianie, to czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Tu dali całe mnóstwo fajnych postaci, które są warte wymienienia i to nieważne, czy za 10, czy za 15, czy za 20 bohaterów, w każdym można znaleźć coś fajnego. Pamiętajcie też, że ja omawiam tą wymianę pod kątem swoim. Trochę postaram się uogólnić, tak w skrócie, ale to wy musicie dobrać w pierwszej kolejności umiejętność, jaką potrzebujecie. Czyli jeżeli brakuje wam lekarza, bierzcie lekarza, jeżeli wam brakuje szybkiego ataku, bierzcie szybki atak, jeżeli wam brakuje snajpera, bierzcie snajpera, jeżeli wam brakuje obszarowca, bierzcie obszarowca. Jeśli wam brakuje żółtego, zielonego, czerwonego, bierzcie żółty, czerwony, zielony. Pamiętajcie, że musicie tą wymianę dobrać pod swoje postacie, pod to, co wy macie. W skrócie omówmy sobie teraz na szybkości, co my tutaj mamy za 10 bohaterów. Pierwszy jest Utragan, 150 obrażeń wszystkim, ale na bardzo szybkiej manie. Do tego też pasywka taka, że wrodzona odporność na dolegliwości ze statusu z maną i odporność na trucizny. 150 obrażeń celowi to nie jest dużo, ale ten skurczysyn ładuje 753 punkty trucizny. Pochłania też 100% zadanych obrażeń od trucizny, więc całkiem fajna postać na bardzo szybkiej manie. W fiolecie, w żółtym Odyn, trochę stary, 90 obrażeń, bardziej głaszcze niż i pieści, niźli atakuje. Oczywiście jak jest więcej klocków światłości, to może wzrosnąć i do 300 obrażeń, co i tak nie jest jakąś super wielką liczbą, ale biorąc pod uwagę, że jest na szybkiej manie, no to już robi się tutaj całkiem przyjemnie. Plus 8 do generowania many, dalsze 3 za każdą światłości. Odyn fajny, ale stary. Yang Mei, ja tej postaci nie uznawałem od samego początku, nie lubiłem. 310 obrażeń celowi na szybkiej manie. Sorry, są snajperzy, którzy zadają po 600 już ponad, prawie że pod 700% obrażeń, więc raczej ją bym wyeliminował z tego, co trzeba wybierać. Śnieżka, bardzo fajna, odwołuje, oczyszcza wszystkie wzmocnienia dolegliwości ze statusa sojuszników i wrogów, czyli biorąc pod uwagę, że w tej chwili potrafią postacie, właściwie wszystkie nowe postacie dają jakieś statusy i ci wrogowie potrafią być nawaleni, napompowani statusami i my też obciążeni statusami, no to ona ściągając z jednych i z drugich wszystkie statusy robi mega dobrą robotę. Do tego 140 obrażeń wszystkim, okej, nie mało, ale jak widzicie 30 obrażeń za każdy zdjęty efekt, czyli biorąc pod uwagę, że mamy po jednym efekcie, tak? To jest ile? 3, 6, 9, 12, to jest 150 obrażeń procent więcej. Czyli jak mamy po dwa statusy, albo ściągamy po jednym statusie z każdego przeciwnika i po jednym z siebie, no to już mamy 300% obrażeń więcej. No to jest mega dobrze, aż do 500% obrażeń, więc ona potrafi wyciągnąć i to z doświadczenia wiem, zwłaszcza że jest w kostiumie, czyli jest też mocniejsza, ma 1233 ataku, potrafi naprawdę po jednym odpaleniu wyczyścić całą drużynę przeciwną. Jej minus główny? No oczywiście wolna mana, na średniej by była turbo przekozakiem, a tak jest tylko kozakiem, stara postać, ale uwierzcie mi, potrafi dowalić do pieca. No i Francine, którą kiedyś miałem dawno, dawno temu. Szału nie robi, dupy nie urywa, 225 obrażeń i pobliskim wrogom to nie jest dużo. No jest na szybkiej manie, to jest plus. I na koniec każdej tury oczyszcza dolegliwości ze statusu wszystkich sojuszników. To jest fajne, ale czy aż tak fajne, jak można sobie w tej chwili innymi postaciami to blokować? Nie wiem. Co ja bym wybrał za 10 postaci? Chyba Utragana na bardzo szybkiej manie, bo on potrafi trzem dosyć dobrze namieszać i szybko odpalić. Może Odyna, ale on raczej niespecjalnie mi robi robotę i chyba tutaj bym zaryzykował jednak, jakbym miał iść i brakowałoby mi niebieskich, mimo że niebieskich mam w opór, to w Śnieżkę, bo ona na wolnej manie, ale tak jak powtarzam, przy użyciu w dobrym momencie, kiedy gramy przeciwko postaciom, które narzucają statusy na nas albo na siebie, to potrafi wymieść całą drużynę przeciwnika jednym strzałem, no bo walnąć wszystkich tam po 500%, no to jest już całkiem nieźle. To tyle, jeśli chodzi o postacie za 10. Mówię szybko, bo nie chcę, żeby ten program trwał 20 minut czy 30, jak to zazwyczaj ma miejsce, chociaż powinien właściwie, biorąc pod uwagę, jakie postacie mamy. Przy bohaterach za 15 to już w ogóle kompletnie poszaleli. Okej, Doktor Moro, stara postać, wprawdzie z kostiumem, 265 celowi i pobliskim wrogom, czyli 3 i minus do precyzji. Fajne, przydaje się, ale jakiś turbo kozak to nie jest w porównaniu z tym, co mamy dalej, bo dalej mamy Dabrię. Dabry, która jest na średniej manie i wskrzesza z szansą 40% i do tego regeneruje 900 punktów życia przez kolejne 4 tury, w sumie 900 punktów życia każdy sojusznik i wszyscy sojusznicy otrzymują plus 24 do obrony na czas 4 tur i obrona się zwiększa w każdej turze, więc postać obronno-wskrzeszająca potrafi zmienić obraz gry.
I myślę, że jest całkiem fajna. No plusem w porównaniu do Heimdala jest to, że jest dużo większy procent. Plusem w porównaniu do babci jest to, że jest mniejszy procent, ale za to jest na średniej manie. I wierzcie mi, gram czasami przeciw Dabru i ona potrafi bardzo mocno powskrzeszać. Bardzo fajna postać. Ja nie jestem przekonany do tych postaci wskrzeszających, ale chyba się przekonam. No jest też Xiao, tu, którego ja ostatnio dostałem. Turbomocny, powiedziałbym snajper, ale to nie jest snajper, bo jest na średniej manie, ale wali za 655 obrażeń celowi. Ale to nie jest najważniejsze w tej postaci. W tej postaci bardzo ważne jest to, że cel i pobliscy wrogowie są odporni na leczenie. Czyli jeżeli ktoś się spróbuje wyleczyć w ciągu 4 tur, to dostanie 255 punktów obrażeń, oprócz tego, że się oczywiście nie wyleczy. I to jest bardzo mocne przeciwko lekarzom, ale to jest najważniejsza umiejętność i uważam, że jedna z najlepszych pasywek w grze. Jeżeli macie tą postać, to ona wystarczy, że jest, ona nie musi odpalić, ale ona blokuje ataki i umiejętności wszystkich pomocników. Ci pomocnicy są, ale oni tylko robią wtedy plus do obrony, bo ani nie atakują ciebie, ani nie... No, jak nie atakują, to właściwie nic nie robią, ani nie dodają żadnych bonusów, no nic nie robią, po prostu są, wiszą, tyle, że ktoś ma więcej HP dzięki temu, że ma jakieś tam dodatkowe HP, które trzeba rozwalić w tych minionkach. I to jest mega fajne w tej postaci. Ja tą postać bardzo polecam. Często się mnie ktoś pyta, czy tego, czy Amorka wziąć. Ja bym wziął jego i za chwilę wytłumaczę dlaczego. Następna turbo postać. Następna turbo postać z rodziny potężnych zwierzaków. Pasywna. Gdy zostanie przywołany pomocnik, ta postać uzyskuje 5% zdrowia i 5% many. Ok, efekt może być aktywowany raz na turę, ale co ta postać ma? 250 obrażeń wszystkim przeciwnikom? Niedużo jak na średnią manę, ok, nie oszukujmy się. Natomiast wszyscy przeciwnicy otrzymują 700 obrażeń od mrozu przez 4 tury. No to już znacznie podbija atak, jakby można krótko powiedzieć. I wszyscy przeciwnicy otrzymują minus 54 do obrony przeciwko lodowi przez 4 tury. Czyli dosyć fajna postać. Także na tytany. Co ja więcej mogę powiedzieć? No, jest spoko. Jest spoko. Dupy nie urywa, jest lepszy niebieski, do którego za chwilę dojdziemy. Natomiast jeżeli ktoś nie ma obniżenia przeciwko lodowi, chociaż z drugiej strony można teraz wziąć króla Artura z wymiany sobie i on ma taki sam talent, więc może lepiej tam wziąć króla Artura, a tutaj z tej sobie wymiany wziąć coś dużo, dużo lepszego, bo jest taka możliwość, czy za 15, czy za 20. I ostatnia postać, Ekanit Ninja. Ninja się trochę zdewaluowały, chociaż ten wali 200 obrażeń wszystkim, przywołuje pomocnika. Pomocnik daje kontratak, więc całkiem fajnie. Potem na drugim ładunku 280 obrażeń wszystkim, mocniejszy pomocnik i znowu kontratak 60% otrzymywanych obrażeń. Te 60% to nie jest dużo, biorąc pod uwagę, że niektóre kontry są między 120 a 150 nawet procent oddają, więc tutaj to jest słabiutko. Ładunek trzeci, 360 obrażeń wszystkim przeciwnikom, przywołuje pomocnika, znowuż i dalej kontra.
Jego bym nie wybrał, byłby u mnie ostatni, oczywiście znowu zależy to jaki ma kolor. Dwie najlepsze postacie według mnie z tej wymiany tutaj przy 10-15 bohaterach to jest właśnie Dabria, jeżeli ktoś nie ma wskrzeszacza, nawet jeśli ma, a chce mieć na średniej manie, no i Xiao Tu, uważam, że drugi bardzo mocny zawodnik, bo bardzo mocne uderzenie, plus blokowanie leczenia, plus blokowanie minionków, jest super fajne. Teraz wyobraźcie sobie, że gracie przeciwko takiemu wodociągowi czy pani jeziora, która jak odpali jeden czy drugi, no to już tak naprawdę ciężko się załadować, bo te minionki zabierają manę, a w tym wypadku, kiedy go macie, wystarczy, że powtarzam, że go macie, nie musicie go odpalić, to te minionki są, ale one kompletnie nic nie robią, nie zabierają żadnej many, można spokojnie olać taką postać i skierować się, atakować na inne. Zupełnie zmienia to obraz gry. Ja zresztą zawsze na panią wodociąg biorę sobie Xiao Tu. No i przechodzimy do bohaterów 20. Tu już w ogóle jest jakaś korba i nieporozumienie in plus, bo ja bym miał bardzo duży wybór, co wybrać. Zresztą mam bardzo duży wybór, bardzo duży problem, co wybrać. Jest Narcyzja. Narcyzja zadaje 240 obrażeń wszystkim na szybkiej manie. Czas trwania dolegliwości ze statusu wrogów zostaje zresetowany. Wszyscy wrogowie otrzymują minus 34 do ataku. Redukuje ilość many zwiększanej przez specjalne umiejętności o 50%. Fajna, ale nie jest wyborem numer 1. Chcecie iść w atak? Mamy Turbo Annę, którą ludzie wydawali fortunę, żeby ją wylosować. I powiem szczerze, że gdyby nie było cholernej Dabri, to wziąłbym tą Annę i ten żółty atak bym sobie troszkę poprawił, bo nie mam go jakoś super dobrego. Natomiast no, mam dylemat w tej chwili. Zadaję 550 obrażeń celowi na szybkiej manie, czyli bardzo mocno, ale jeżeli cel ma więcej niż 50% zdrowia, ten atak przechodzi na każdego, każdego, więc jeżeli wszyscy mają powyżej 50% zdrowia, ona szybko odpali, to tak naprawdę może walnąć każdego i znowuż połowę planszy powymiatać. Jeśli trafieni wrogowie użyją swojej umiejętności specjalnej w następnych 4 turach, otrzymają minus 34 do ataku, minus 34 do obrony i minus 24 do regeneracji many. No Anny chyba nikomu przybliżać nie muszę, bo każdy, kto z nią walczył, wie, że to jest taka jędza, która jak siepnie, to tam potrafi naprawdę dużo namieszać. Więc chyba brałbym Annę. Natomiast jest też Amorek, który zadaje 295 obrażeń celowi pobliskim wrogom. Tutaj go znowu porównamy trochę do Xiao Tu, który uderza jednego na średniej manie. Amorek uderza na średniej manie trzech. Wprawdzie słabiej, bo po 300, a tamten 655, ale z drugiej strony on rzuca bezmyślne leczenie. Bezmyślne leczenie to jest coś takiego jak furiacki atak, bardzo, bardzo zbliżone do furiackiego ataku. Z tą różnicą, że zabiera manę owszem, ale też strzela w ciebie leczeniem, czyli przywraca 20% zdrowia postaci w przeciwnej drużynie, której pozostało najmniej punktów życia, czyli ci tak naprawdę ratuje takiego obszczymajtka, który u ciebie ma najmniej. Bardzo fajny Amorek.
I dobra postać, i dobry atak. No i kolejny Mruczek, też świr straszny, 480 obrażeń celowi na szybkiej manie, ale to nie jest u niego najważniejsze. Cel otrzymuje minus 44 do obrony przez 4 tury, co też jest fajne, ale cel automatycznie rzuca nieobliczalny furiacki atak, czyli jak mana jest pełna, zeruje mu manę, ale po aktywacji tego efektu przeskakuje on na innego sojusznika, a czas trwania odnawia się, czyli tak naprawdę jak macie załadowanych dużo postaci, to on może przeskoczyć nawet po 5, właściwie po 5, nie po 6, nie, bo mamy 5 bohaterów, ale po 5 razy na każdego, w najgorszym oczywiście dla nas wypadku. Fajna postać, dobre umiejętności specjalne, pasywka, gdy dowolnego sojusznika pomocnik znowuż tak, to to co poprzednio. Gdy dowolny przeciwnik zostanie przywołany potwór, ta postać zadaje 85% obrażeń wszystkim przeciwnikom. Okej. Czyli jeszcze potwory. No, turbo fajna postać. I kolejna postać to jest oczywiście słynny D'Artagnan, właściwie Athos, chciałem powiedzieć muszkieter, a powiedziałem D'Artagnan, słynny Athos. Niszczy wszystkich pomocników celu, co jest bardzo przydatne, choć akurat w tej chwili trochę postaci z pomocnikami celu jest mniej. Jakiś rok temu było ich bardzo dużo. Zwróćcie uwagę, że on jest na bardzo szybkiej manie i na bardzo szybkiej manie wali 470% obrażeń. I 20% many za każdego zabitego pomocnika dostajemy. I atak pomija efekty obronne i bohater regeneruje 306% 306 punktów życia przez dwie tury, czyli tam 153 punkty na turę. Kolejna turbo fajna postać, jaką mamy pasywkę. Kiedy ta postać odnosi obrażenia, ma 60% szans na zadanie 20% odniesionych obrażeń wszystkim wrogom, czyli jeszcze może nas, że tak powiem, odwdzięczyć nam się za to, że jego pasywką zaatakowaliśmy jakimś tam naszą umiejętnością specjalną, nie pasywką. Masakra. Ja aż nie wiem, co mam powiedzieć. Trochę mi się język plącze, trochę na szybkości robię ten materiał, ale wiem, że już piszecie, co zrobić, więc wolę nagrać ten materiał szybko i go wrzucić jak najszybciej do sieci, więc on pewnie, jak już to oglądacie, to już jest. Ale niedługo po tym, jak go robię, ja nie wiem, co bym tutaj wybrał. Słuchajcie, to jest tak duży wybór. Właściwie w każdym kolorze, tutaj akurat w 20 bohaterach, w każdym kolorze oprócz fioletu, chociaż Narcyzja też nie jest najgorsza, ale jest super, no bo Anna, no klasa sama w sobie. Amorek super fajny. Mruczek z furiackim atakiem rewelacyjny. Atos z kolei walący bardzo mocno na super szybkiej manie, też bardzo <laughs> mocno. Ciężko mi cokolwiek wam podpowiedzieć. Tak naprawdę kierujcie się to, co powiedziałem na początku. Kierujcie się na początek tym, żeby uzupełnić swój najsłabszy kolor. Czyli jak macie 20 postaci, macie najsłabszy żółty, bierzcie Annę, macie najsłabszy czerwony, <laughs> bierzcie Amorka, albo Mruczka przy niebieskim, albo Atosa, bo każda z tych postaci jest dobra. Każda, bez wyjątku.
W 15 bohaterach no zdecydowanie Dabria i Xiao Tu. Ja cały czas się jeszcze zastanawiam nad atakiem właśnie albo obroną, czyli albo Dabrią wskrzeszającym, albo żółtym. Natomiast trochę podchodzę do tego w ten sposób, że żółtych atakujących jest dużo, nawet bardzo dużo. Ja też ich mam, lepszych czy gorszych. Natomiast wskrzeszaczy na średniej manie unikat, tak? Jest ich niewielu, nie wiem, że jeden, dwóch, trzech, nie wiem ile to w tej chwili jest, bo to się cały czas zmienia. Całkiem dobre staty obronne, 2000 plus 1200, więc trochę ustoi. Może nie jakaś rewelacja, ale coś tam zawsze będzie. Musicie zdecydować sami. Ja wam podpowiedziałem, nakreśliłem mniej więcej jak ja to widzę. Jest tutaj przynajmniej widzę raz, dwa, pięć, sześć postaci, nad którymi ja bym się zastanawiał, gdybym miał słabe kolory. Niebieskiego nie biorę, bo mam go bardzo mocnego. Zielony mi się też wzmocnił, choć zielony mógłbym wziąć na przykład, jakbym chciał, to Atosa, no ale w czerwonym, który też mam mocny. Zresztą niedawno wylosowałem Xiao Tu, więc w tej chwili już nie potrzebuję. No ten żółty u mnie tak naprawdę kuleje, kiedyś najmocniejszy kolor, teraz najsłabszy, więc cały czas się zastanawiam nad Anną albo nad Dabrią i jeszcze pewnie chwilę się pozastanawiam. Wybór pozostawiam Wam. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, cześć.
Biznes, który sam się kręci, szybka stopa zwrotu i zautomatyzowana obsługa. Otwórz własną siłownię FitPlus. FitPlus, twój biznes w formie.